Wspierałaś Centrum Praw Kobiet,
I wspieram dalej. I wspieram dalej i wspólnie z panią Urszulą, która jest szefową Centrum Praw Kobiet, gdzie przekazaliśmy część wpływów z naszej kolekcji, będzie w tej chwili z nami działać w erze Nowych Kobiet, dlatego że no, chcemy zwracać uwagę też na ich działalność. To jest akurat osoba i instytucja, która wybitnie zwraca uwagę na nieszczęścia kobiet. W związku z tym chcemy je wspierać, chcemy pomagać. I powiem Ci, że nawet ostatnio wydarzyła się nam rzecz nieprawdopodobna, ponieważ niedługo jako ruch społeczny Era Nowych Kobiet będziemy wspomagać 13 domów samotnej matki. No i wyobraź sobie, dzwonimy do jednego z nich, no i kobieta, która odebrała telefon, jeszcze nie wiedziałyśmy wtedy, że jest to siostra zakonna, ale zaczyna delikatnie, zaczyna wypytywać jedną z nas, no ale w jakich przekonaniach my żyjemy, a kim my jesteśmy, a skąd my się w ogóle wzięłyśmy. No i w końcu pyta tak, a co pani uważacie o aborcji? A moja koleżanka mówi, to znaczy, czy siostra, bo już się domyśliła, że to jest siostra, mówi, pani jest siostrą zakonną, prawda? Tak. Mówi, czy wobec tego pani pyta, jaki mamy stosunek do strajku kobiet? No tak. Ona mówi, my go bardzo popieramy, bo uważamy, że to jest nasze podstawowe prawo. Na co siostra zakonna mówi, no mi serce krwawi, jak patrzę na to, co się teraz dzieje i co wy wyprawiacie, w związku z tym my nie chcemy waszej pomocy i nie chcemy jej wziąć.
Czyli odrzuciła waszą pomoc dla innych kobiet.
Tak, tak, dlatego że uważa, że jeżeli my popieramy strajk kobiet, a popieramy go bardzo mocno i bardzo głośno i zawsze o tym mówimy, w związku z tym odmówiła przyjęcia od nas pomocy dla domu samotnej matki.
Czy myślisz, że osoby w domu samotnej matki mają już narzucone z góry poglądy, przykładowo od tej siostry zakonnej?
Trudno mi powiedzieć, bo ja tam nie byłam. Natomiast wiesz, poziom nieszczęścia, który jest w takim domu, możesz sobie tylko wyobrazić, skumulowany, gdzie kobiety są najczęściej właśnie ofiarami przemocy, nie mają gdzie mieszkać, nie mają co ze sobą zrobić, przychodzą do takiego domu, który już odnajdują jako na pewno ostatnią deskę ratunku, no to ja w ogóle sobie nawet nie wyobrażam, jak można by je indoktrynować jeszcze w takiej sytuacji, aczkolwiek powiem ci wszystko, powiem ci, no wszystko jest możliwe oczywiście, natomiast trudno mi powiedzieć, jak to się odbywa w tym domu, bo ja tam po prostu nigdy nie byłam i nie widziałam tego na własne oczy.
Co chciałyście im zaoferować? Ubrania, jedzenie, pieniądze? Jak to wygląda i co ta siostra zakonna odrzuciła?
Znaczy my będziemy w tej chwili organizować zbiórkę od wszystkich naszych dziewczyn z Ery Nowych Kobiet w całej Polsce. I oczywiście my nie chcemy narzucać im tego, co chcemy im dać, tylko chcemy się zapytać, co jest im potrzebne. I na przykład, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że święta są takim momentem, kiedy takim osobom wykluczonym i potrzebującym pomaga się oczywiście bardziej. Ale dlatego my nie chcemy, wiesz, tak jak kiedyś ja to robiłam, że to były na przykład, nie wiem, dużo jedzenia i różnych tam prezentów dla dzieci i tak dalej. Ja bym chciała, żeby to były takie rzeczy bardziej praktyczne, które są im niewątpliwie potrzebne, jak na przykład deski do prasowania czy żelazka. To nie ma nic wspólnego wtedy ze świętami, ale jest pomocą na całe lata, ponieważ to są rzeczy bardzo potrzebne dla małych dzieci, dla matek, które no jednak potrzebują im prasować kocyki, pieluszki i tak dalej, czy też tego typu sprzęty, które są właśnie im najpotrzebniejsze. Albo tak jak jeden z domów takiej samotnej matki powiedział, że a u nas dach przecieka, mamy dziurę w dachu, w związku z tym ta pomoc jest nam potrzebna i my wtedy dzięki temu, że Era Nowych Kobiet ma tyle liderek regionalnych w Polsce, to one zawsze organizują, wiesz, kogoś, potrafią kogoś zorganizować, kto przyjedzie, kto tą dziurę naprawi. Temu komuś się oczywiście za to płaci lub nie, bo to czasami ludzie robią zupełnie charytatywnie. No więc to jest taka pomoc, która będziemy się starały dawać taką pomoc, jaka jest im potrzebna konkretnie, a nie narzucać cokolwiek od siebie.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.